Witam Was, moi drodzy, na kanale Time Traveler Tarot. Słuchajcie, czytanie na miesiąc sierpień dla wszystkich numerologicznych piąteczek. Macie piękne karty, ale tak zanim przejdę do tego przekazu tutaj dla Was, to chcę tylko tak ku informacji podzielić się z Wami tym, że od teraz te czytania na tym kanale, te miesięczne, będą pod, w aspekcie wibracji numerologicznych, ok? Nie będą te czytania dla znaków zodiaku, tylko właśnie pod kątem numerologii, dlatego że e, część z Was jest zasubskrybowana do mojego drugiego kanału, więc nie chcę jakby powielać tych energii i wtedy nie wprowadzać tutaj też równocześnie jakiegoś zamieszania. Traktujcie to po prostu tak dla siebie, co z Wami będzie najbardziej rezonowało, co dla Was będzie najbardziej przydatne. Połączcie sobie wtedy tę energię, jeśli wysłuchaliście też tego czytania dla znaku swojego na miesiąc sierpień i wtedy powiedzmy to czytanie też sobie porównajcie, jak te energie się mają do siebie i no mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne i pomocne, więc tyle jeśli chodzi o ten wstęp. Nie chcę tutaj, wiecie, rozwijać tego za bardzo, bo, bo to nie o to chodzi. No i przechodzę do tego waszego czytania. Słuchajcie, wy macie fajne karty, muszę powiedzieć, i, um, ale tutaj jeszcze nie będzie um, jakby zamkniętych spraw, ok? Ale bardzo ładnie to jest wszystko pokazane. Ta główna energia, ta karta, która tu jakby się pokazuje tym zapalnikiem na ten e, następny miesiąc, e, część z Was powraca, część z Was e, wyjeżdża, wyjeżdża, wyprowadza się albo po prostu tutaj mentalnie przechodzi jakąś przemianę. Macie szóstkę mieczy, więc to jest karta, która mówi o tym, że rozpoczął się jakiś e, proces. Nie musi być fizycznie, bo fizycznie tutaj bardzo się pokazuje często przeprowadzka, często podróż, taka wiecie, nawet zagraniczne, takie wiecie, um, zmiany miejsca zamieszkania, ale tutaj ja bym powiedziała najbardziej dla Was, albo właśnie taka um, moment, kiedy zostawiacie za sobą przeszłość i czymkolwiek ona w tym momencie jest, bo dla mnie to faktycznie ktoś tutaj wraca akurat do domu rodzinnego, wraca do osoby, z którą ta, wy się rozeszliście, albo ta osoba z wami i tutaj ta energia będzie dominowała. Tak jakby po przemyśleniu, po jakimś momencie takiego odizolowania się, zmiany po prostu w waszym życiu, to nie było coś krótkiego, to było powiedzmy co najmniej parę tygodni. Ktoś podjął decyzję, żeby powracać, ok? I tutaj jest podarowanie sobie drugiej szansy, prawdopodobnie tęsknota, um, przepracowanie, przeanalizowanie tej całej sytuacji i tak jak mówię, dla kogoś z Was to jest właśnie podróż. Ogólnie wiecie o tym, że ta szóstka mieczy zawsze mówi o tym, że coś zostawiam za sobą i idę w coś nowego, więc no tutaj to można dwojako akurat um, Tak jakby zauważyć w tych waszych kartach, no ale wy jako główne osoby zainteresowane i wiecie dobrze o waszej prywatnej sytuacji, najlepiej będziecie mogli sobie odpowiedzieć tutaj dokładnie, kim wy jesteście, czy wy i w którą stronę się przemieszczacie, ok? Więc to jest ta główna energia, zostawianie jakichś trudnych tematów za sobą, trudnych spraw, trudnych osób, trudnej, e, trudnych, e, trudnego otoczenia. E, wyjście z czegoś, co już e, po prostu było na granicy wytrzymałości. E, więc to jeśli chodzi o tą e, kartę. Teraz tak, z przeszłości to, co miało wpływ. I tutaj właśnie jest ta blokada pokazana. To jest karta, która mówi o tym, że trudno było podjąć decyzję, um, za mało było e, informacji, za mało wiedzy e, w jakimś konkretnym temacie. Mogło dotyczyć to dwóch osób, dwóch sytuacji, jakichś dwóch, e, dwóch spraw po prostu. E, więc, ale nawet jeśli tam ktoś wiedział, co zrobić, to się powstrzymał od tego, żeby tego jeszcze za wcześnie nie zrobić, żeby ten los wybrał za mnie, żeby to ktoś głośno powiedział, a nie ja. Ok? Więc tutaj jakaś, jakiś wybór z przeszłości nam się pokazuje, a raczej niedokonanie tego, więc to jest jeśli chodzi o tą kartę. Teraz e, sytuacja tu i teraz pokazuje się jako piękna energia dziesięciu kielichów, więc tutaj jest to szczęście, tu faktycznie opłaci się komuś powrócić lub e, pójść w takim kierunku, jeśli miałby być odwrotny, bo tam znajdziecie to szczęście. Tam jest ta energia, która mówi o tej satysfakcji, o miłości, o rodzinie, o szczęściu w tym miejscu, gdzie się znajdziecie. Czyli to może być praca, to może być prywatnie, nowe miejsce dla was, nowy dom, nowe partnerstwo. Cokolwiek nie będzie zbudowane, będzie wielkim szczęściem i wy tutaj to będziecie czuli. Może też tak być, że po prostu jakiś, jakaś osoba powraca do domu rodzinnego i wtedy mamy tutaj tą radość z racji tego właśnie powrotu, więc tutaj jest bardzo pozytywnie. I teraz następna karta to jest karta przyszłości. Macie króla monet. Tutaj się Wam w tej karcie dodatkowej, co prawda, pokazała królowa monet, więc tutaj mamy małżeństwo, partnerstwo, dwie osoby, które um, czują coś do siebie, są ze sobą bardzo związane w ten czy w inny sposób. To mogą być nawet osoby, które pracują ze sobą, ale to jest tak stabilna, przepiękna energia. Nie musi być takim, wiecie, um, emocjonalnym uniesieniem tutaj w związku z nimi, ale chodzi o to, że oni się naprawdę świetnie e, uzupełniają. Naprawdę to jest wielka miłość, taka, taka bardzo konkretna, taka postawiona na takich fundamentach, które naprawdę jest, jest czy będzie, e, jeśli w ogóle, trudno popsuć, więc bardzo fajna energia. Ogólnie na ten moment tutaj przyszłościowy w tej karcie się pokazuje opiekun, osoba, która zna się na biznesach bardzo dobrze, świetnie sobie radzi, jest zorganizowany, raczej mężczyzna.
Partner, szef, to może być brat, to może być osoba, która pokazuje kogoś, kto jakby jest stały w jakichś przedsięwzięciach, w uczuciach, w ofertach, pomag- pomocna bardzo osoba. No cały czas ten mężczyzna tutaj będzie pokazany, ale gdyby chodziło o samą energię, to macie kogoś takiego pokazanego tutaj w tej najbliższej przyszłości, kto kimś takim będzie, kto wam nie pozwoli, żebyście, żebyście się źle czuli, żebyście, żeby was nie było na coś stać. Więc tutaj, jeśli nie szef na przykład w pracy, który jest naprawdę taki hojny, no to mamy taką osobę, która, nie wiem, przyjdzie z jakąś bardzo dobrą ofertą, coś wam podaruje, zaoferuje, pomoże, wesprze w ten czy inny sposób. Bardzo silna, piękna energia. Teraz wy jako piąteczka jesteście pokazani w tej karcie, jakie macie spojrzenie na ten miesiąc i macie pokazaną taką energię, że wy kreujecie tutaj przyszłość, wy coś planujecie, wy jesteście gotowi. Czekacie na odpowiedni moment, ale ta, ta gotowość już, gotowość już jest w was, więc albo ta przeprowadzka mogłaby się pokazać, albo nowa firma. Tutaj bardzo internetowo się często pokazuje ta karta, więc nie wiem, coś robione poprzez internet, ale też może być w takim aspekcie nie tylko praca, zarobki, czy nie wiem, czy po prostu jakieś pomysły, które mają być rozwijane w przyszłości. Tu może być po prostu jakaś podróż, jakaś przyjemność, którą chcecie dla siebie tutaj zrobić. Spełnienie jakiegoś marzenia, ale tylko dlatego, że was na to stać, że wy jesteście na to gotowi i tutaj nam się buduje też relacja, więc może tak być, że gdyby nawet ktoś zostawiał jakąś starą relację, to już ma osobę nową i konkretną i na pewno tutaj um, będzie wielkie szczęście, bo te karty wasze tak to pokazują, więc no jest tak bardzo ogólnie tutaj to wszystko pokazane, ale no bierzcie to, co dla was najbardziej rezonujące. Pamiętajcie o komentarzach, żebyście się tym podzielili, gdyby to z wami rezonowało i wtedy będziemy wiedzieli wszyscy, że to jest fakt na przykład, tak? Teraz karta, która mówi o jakichś ewentualnych przeszkodach, to jest karta Asa Kielichów i tutaj macie pokazaną energię no, przede wszystkim tej miłości, tych emocji takich, które tutaj są już czymś bardzo silnym. Ponieważ tu jako przeszkody się to pokazuje, więc może być tak, że nie wszystkie sytuacje, w których się znajdziecie, pozwolą wam rozsądnie myśleć, dlatego że to serce będzie tutaj i kierowanie się tym sercem, tymi uczuciami, tą miłością, może po prostu jakiś rozsądek też zaburzać, ale tu nie ma żadnego zakończenia negatywnego, więc Pozwólcie sobie chyba też i na to, jeśli możecie. A teraz karta największych pragnień lub e, największych e, obaw i mamy kartę wisielca, więc e, wiecie, że to jest taki mm, moment, kiedy ktoś nie ma na to wpływu, na jakąś sytuację. E, tu trzeba czekać, tu trzeba być cierpliwą osobą, tu trzeba czasami e, coś poświęcić. E, niestety jako negatywne tu się pokazuje, że ktoś nie ma kontroli nad jakąś sprawą, więc może być tak, że ktoś by chciał przyspieszyć, a tutaj się tego nie da, bo coś tam, ok? Więc jeśli nie jakieś sprawy z zewnątrz, to też zwracajcie uwagę na swoje zdrowie, bo tutaj może być też tak, że z jakiegoś powodu będziecie, nie wiem, nie w pełni sprawni, co jest przejściowe oczywiście, ale no może wpłynąć na jakiś postęp. Um, W wisielcu nam się pokazują rybki, więc może być też tak, że tutaj lęki i te pragnienia są właśnie z tym znakiem związa- z, zodiaku związane. Nie muszą być, ale to tam też Wam chcę zaznaczyć. Przeczekiwanie czegoś, niemożność zrobienia czegoś, więc no, wiele różnych aspektów, ale Wy będziecie wiedzieli, że jeśli wisielec i takie oczekiwanie by się pokazało, przedłużanie, przedłużające, może czekacie na decyzję, no to wtedy też tutaj ktoś jakby coś odwleka w nieskończoność, ale może tutaj brakuje jeszcze jakiejś pewności, ktoś jeszcze musi przeanalizować troszeczkę i dopiero pozwolić sobie na to, żeby, żeby iść po to, spojrzeć na sprawy też troszeczkę w innym kontekście niż do tej pory. Ktoś może to robić, możecie wy, więc tutaj albo wy macie pokazaną swoją własną energię, albo po prostu kogoś, z kim macie do czynienia. I teraz karta końcowa to jest karta czterech buław, więc to jest szczęście, zwycięstwo, radość, dom, praca, szczęśliwe dwie osoby, ktoś, kto naprawdę no, dojdzie do sukcesu, ktoś, na kogo będą zwrócone wszystkie oczy. Tutaj macie też po prostu imprezy, tak codzienne, takie wiecie, balowanie, znaczy nie codzienne balowanie, że codziennie każdy baluje, tylko w sensie takie, e, takie życiowe, ok? Że na przykład, nie wiem, jest dostaniecie zaproszenie na, nie wiem, no po prostu jakieś na weselisko, na jakieś urodziny, na jakąś taką większą imprezę, no to tu się to też Wam pokazuje, że to będzie wszystko bardzo, bardzo ładnie zakończone w tym, w tym miesiącu. No oczywiście ta impreza może się pokazać na początku tego miesiąca, nie musi na końcu, ale samo zakończenie, sam ten efekt końcowy tego miesiąca przy skumulowaniu tych wszystkich energii będzie piękną energią szczęścia i radości. No i zakochania jak najbardziej też. Słuchajcie, karta, o której już wspomniałam, Królowa Monet, więc tutaj jest jakaś bardzo zaradna kobieta, świetna partnerka, świetna matka, ktoś, kto bardzo ceni sobie dom i rodzinę, więc no mamy dużo naprawdę fajnej energii.
I piątka mieczy. Może się wydarzyć, że nie spodziewalibyście się czegoś po osobie, z którą jesteście w jakiś sposób emocjonalnie powiązani, i, ale to się możecie dowiedzieć po prostu od kogoś, co ktoś powiedział, nie wiem, coś zrobił albo dopiero zrobi i, i po prostu byście się nie spodziewali po tej osobie czegoś takiego, ale to jakby jest do przejścia, przezwyciężenia i jakby chyba już nawet taki moment, kiedy o tym się dowiecie, to już jakby dla Was będzie mało istotne, więc nie wiem, czy to jest z tą piątką powiązane, znaczy z tą szóstką, przepraszam, ta piątka, bo tu mamy takie cofnięcie się troszeczkę, ale może mówić o tej przeszłości, więc Wy już tutaj najlepiej będziecie o tym wiedzieli. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się, pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach i z góry wielkie dzięki.